Czy powinny być piętnastki dla pani?
Jestem przeciwko PiSu i powinni pozabierać i te 14, i te 13.
Jak pani myśli, dlaczego emeryci nadal za PiS-em? Choć tu nie mają co jeść, na truskawki nawet, na jedzenie ich nie stać, na nic, nadal za PiS-em.
Chodzi o te 13, o te 14, no oczywiście, tylko wyłącznie.
Czyli te pieniądze ich przekonały. Jest na kogo głosować niedługo wybory. Na kogo głosować? Ma pani kogoś?
Ja będę głosować na opozycję.
Platforma, ktoś inny?
Tak, tak, na Platformę.
Jaki powód jest pani za Platformą? Czy pani przekonuje?
Bo ja od początku za nimi jestem.
A jak się pani żyło za tamtych czasów, za Platformę? Było spokojniej,
Spokojnie, oczywiście, że tak, nie narzekam.
więcej się kupiło wtedy za 100 zł za Platformę?
Jestem przeciwko PiSowi, ja jestem antypis, antypis.
Dziękuję. Internetowa. Czy jest pani za 800+? To niech pani się dobrze zastanowi. Czy powinno być? Nikomu? A nikogo? Nawet dla potrzebujących?
No dla potrzebujących tak, ale tak to nie.
Dlaczego? Jaki powód, że pani nie chce dać 800+? Znaczy, no, żeby rząd nie dał.
Czy ja wiem.
Tylko dla pracujących dać, no jak pani to widzi?
Dla takich tych biedniejszych.
Dla biedniejszych.
Dla biedniejszych oczywiście, nie wszyscy.
Na przykład jak ktoś nie może... Bo teraz nie szukają pracy, niektórzy nie, bo im się nie opłaca, ma czwórkę dzieci, to ma 2000, 3, 4.
No oczywiście. I korzystają z tego.
Nie powinno tak być.
Że?
Powinno to jakoś weryfikować, jak pani to widzi, jeżeli już dawać tym.
No tym biedniejszym to by można dawać, no. Ja nie.
Jak pani ocenia teraz te obietnice rządu, leki darmowe, autostrady, te 800+?
O co?
Jest pani za nimi czy nie bardzo?
Kłamcy.
Powinna być trzecia kadencja PiSu? Jest pani za trzecią kadencją?
Skąd? Jestem przeciwko.
Co źle zrobili dla pani?
Wszystko.
Czy pani zdenerwowali?
Wszystko zrobili źle.
Czy zrobili coś dobrze za PiSu teraz?
Bo pan na mnie to dobrze zarobił.
Ja panią kawę.
Tak?
Czy powinna być teraz? Ma pani godną emeryturę czy nie? Ile lat pracy?
Godno mam, jak mam 2000 zł i choruję, i mieszkanie, i w ogóle, w ogóle, i w ogóle.
Za ile lat pracy?
To to jest, a gdzie jest życie? To te 2000.
No, czyli za 2000 nie da się teraz przeżyć. Znaczy tak żeby spokojnie żyć. Za mało to jest. To ile musiało być teraz w małym mieście?
Proszę pana, no przeciętnie, proszę pana,
Ile pani musi mieć, żeby żyć spokojnie?
żeby opłacić wszystkie nie, nie, ale niech mi pan da, żeby pan zapłacić wszystkie powinności, aptekę w przypadku moim.
No, czynsz, jedzenie, rachunki. Tak.
No wszystkie, no to wszystkie powinności, i leki, i wie pan, i rzeczy osobiste, że no wie, że są chemiczne rzeczy do domu potrzebne i w ogóle.
Leki. To ile musiało być?
Proszę pana, to na tę dzisiejszą drożyznę to tak i bez żadnych.
Bez szału, bez jakichś atrakcji, bez masaży, bez jakichś sanatorium, takich dodatków.
Tak, tak, nie, nie. To dzisiaj to trzeba 4000, proszę pana.
4000. A za same leki ile tak wychodzi panią miesięcznie?
Proszę pana, miesięcznie leki to mi około, to mi, proszę pana, jeśli już nie dobieram bez recepty, to 500 zł.
Około. To 1/4 idzie na leki.
No. No i proszę.
A da się oszczędzać jeszcze, czy już nie?
Proszę pana, ja jestem tak na skraju głodówki.
Nie ma dwóch, nie ma. Czy już emeryci muszą głodować powoli?
<laughs> No.
Czy nie stać na jakiś schab, tam droższe wędliny?
Proszę pana, na lepszą wędlinę to trzeba zapomnieć o niej.
Czy widzi pani na przykład, że ludzie w koszach grzebią już i tak dalej?